Czasem, gdy mijamy stary dwór, zrujnowaną kamienicę albo opuszczoną kapliczkę, myślimy: szkoda, że nikt o to nie dba. A przecież za każdym takim miejscem stoi historia. I ktoś, kto pewnego dnia zdecyduje, że to właśnie ten obiekt zasługuje na ocalenie. W tym odcinku podcastu opowiem o jednym z najważniejszych narzędzi prawnych, które sprawia, że zabytkowe obiekty nie znikają.
Zakorzenieni, bo w przeszłości szukamy przyszłości, która ma sens. Zakorzeniamy się. Zakorzeniamy się.
Dzień dobry, nazywam się Anna Mazurek, jestem doktorem nauk prawnych i specjalizuję się w prawnej ochronie dziedzictwa kulturowego. W tym odcinku podcastu opowiem Państwu o wpisie do rejestru zabytków. To nie brzmi może ekscytująco, ale tak naprawdę to właśnie tutaj rozgrywa się walka o przetrwanie dziedzictwa kulturowego. Rejestr zabytków to urzędowy wykaz obiektów, które państwo uznało za szczególnie cenne i wymagające ochrony. Nie jest to katalog estetycznych gustów, ale instrument prawa administracyjnego prowadzony przez wojewódzkiego konserwatora zabytków. Podstawą prawną jest ustawa z dnia 23 lipca 2003 roku o ochronie zabytków i opiece nad zabytkami. Wpis do rejestru zabytków to decyzja administracyjna. Nie symboliczna, ale mająca realne skutki prawne. Od tej chwili, a więc od momentu wpisania danego obiektu do rejestru zabytków, podlega on szczególnym rygorom ochrony konserwatorskiej i prawnej. Innymi słowy, dany obiekt staje się dobrem, którego zachowanie leży w interesie społecznym, a nie tylko w interesie właściciela. Zabytek może być wpisany do rejestru z urzędu, czyli z inicjatywy konserwatora, albo na wniosek właściciela czy organizacji społecznej. I tutaj właśnie zaczyna się pierwsze ważne rozróżnienie.
W przypadku zabytków nieruchomych, czyli budynków, cmentarzy, parków, układów urbanistycznych czy ruralistycznych, takie postępowanie o wpis może zostać wszczęte zarówno z urzędu, jak i na wniosek właściciela danego obiektu. To oznacza, że nawet jeżeli właściciel nie zabiega o taką ochronę, konserwator i tak może wszcząć procedurę, jeżeli uzna, że dobro kultury jest zagrożone. Natomiast zabytki ruchome, takie jak meble, obrazy, rzeźby, księgi czy instrumenty, mogą być wpisane wyłącznie na wniosek właściciela. To świadomy kompromis pomiędzy ochroną dziedzictwa a poszanowaniem prawa własności. W przypadku ruchomości państwo nie może z urzędu ingerować w prywatne kolekcje, w prywatne dobra, chroni jednak te, których właściciele sami uznają ich wartość i chcą wziąć odpowiedzialność za ich przyszłość. Postępowanie w sprawie wpisu danego obiektu do rejestru zabytków prowadzone jest na zasadach Kodeksu Postępowania Administracyjnego. Konserwator dokonuje oględzin, gromadzi dokumentację, opiniuje stan techniczny i historyczny danego obiektu, może także przy tym korzystać z ekspertyz specjalistów z zakresu historii sztuki, architektury czy archeologii. I dopiero po zebraniu materiału dowodowego wydaje decyzję o wpisie danego obiektu do rejestru zabytków. Ta decyzja ma charakter konstytutywny, a to oznacza, że od momentu jej wydania dany obiekt staje się zabytkiem w rozumieniu prawa. A informacja o wpisie zostaje także ujawniona w księdze wieczystej danej nieruchomości. W 2017 roku wprowadzono istotne zmiany w ustawie o ochronie zabytków i opiece nad zabytkami. Dodano przepis o tak zwanej tymczasowej ochronie konserwatorskiej. I od tej chwili już sam fakt wszczęcia postępowania o wpis oznacza, że dany obiekt automatycznie zostaje objęty ochroną, aż do dnia, w którym zapadnie ostateczna decyzja w tej sprawie. A więc dany obiekt od razu zostaje objęty zakazem prowadzenia jakichkolwiek prac rozbiórkowych, budowlanych, instalacyjnych czy konserwatorskich. Dlaczego wprowadzono ten przepis? Niestety z potrzeby.
Z bolesnych doświadczeń. Zdarzało się, że właściciele, dowiedziawszy się o planowanym wpisie ich własności do rejestru zabytków, celowo niszczyli ten obiekt, żeby uniemożliwić objęcie go ochroną. Rozbierano dachy, usuwano detale, nawet podpalano budynki. Wszystko robiono tylko po to, żeby zdążyć przed wpisem do rejestru. A nowelizacja z 2017 roku położyła temu kres. I był to przełom. Wreszcie prawo zaczęło działać nie po fakcie, ale na czas. Instytucja tymczasowej ochrony pozwala dzisiaj konserwatorowi zabytków natychmiast wstrzymać pracę i zabezpieczyć obiekt, zanim decyzja o wpisie danego obiektu do rejestru zabytków stanie się ostateczna. I jest to bardzo ważny moment, bo czasem między wnioskiem a decyzją mija wiele miesięcy, w których zabytek po prostu mógłby zniknąć. Wpis do rejestru zabytków może mieć dwa zasadnicze charaktery. Może być wpisem indywidualnym, a więc dotyczyć konkretnego, pojedynczego obiektu, kościoła, kamienicy czy młyna. Ale może być także wpisem przestrzennym, który będzie obejmował układy urbanistyczne, ruralistyczne lub historyczne zespoły budowlane. W przypadku wpisu przestrzennego ochrona dotyczy nie tylko poszczególnych budynków, ale całego charakteru miejsca, proporcji, linii zabudowy, dachów, rytmu okien, zieleni i ulic. To dzięki takim wpisom małe miasteczka zachowują swój klimat i nie zamieniają się w przypadkowe zestawy nowych elewacji. Wpis do rejestru zabytków ogranicza prawo własności, ale robi to w sposób uzasadniony, w imię ochrony wartości wspólnych. Od chwili wpisu danego obiektu do rejestru zabytków jego właściciel nie może prowadzić robót budowlanych, rozbiórek czy remontów bez pozwolenia wojewódzkiego konserwatora zabytków. Nie wolno mu także dokonywać zmian wystroju wnętrza, konstrukcji czy funkcji obiektu, ani usuwać, przenosić czy niszczyć elementów danego zabytku. Jednocześnie właściciel danego zabytkowego obiektu wpisanego do rejestru zabytków może ubiegać się o dotacje na prowadzenie prac konserwatorskich, może korzystać z ulg podatkowych, a także może uzyskać profesjonalne doradztwo konserwatorskie.
A więc wpis do rejestru zabytków nie jest dla właściciela danego obiektu karą, ale partnerstwem pomiędzy państwem a właścicielem zabytku. Oczywiście nie wszyscy właściciele tak właśnie to postrzegają. Dla niektórych to po prostu ograniczenie i ciężar. Ale przepisy prawa stoją po stronie dziedzictwa kulturowego. Uznaje się, że ochrona dobra wspólnego ma pierwszeństwo przed pełną swobodą dysponowania własnością. Chociaż wpis do rejestru zabytków jest decyzją trwałą, nie jest nieodwracalny. Zabytek może zostać skreślony z rejestru, jeśli utracił swoje wartości zabytkowe, na przykład wskutek zniszczenia, przebudowy czy klęski żywiołowej. Ta przykra decyzja oznacza, że coś, co kiedyś uznano za ważne, przestało istnieć w swojej autentycznej formie. Ale właśnie dlatego tak bardzo istotne jest, żeby prawna ochrona dziedzictwa nie była tylko ochroną na papierze. Chodzi o to, żeby za taką decyzją szły faktyczne działania, szła świadomość społeczeństwa, ale także odpowiedzialność za wspólne dziedzictwo kulturowe. Wpis do rejestru zabytków to nie tylko biurokratyczna formalność. Prawo w tym zakresie stanowi jasno. Ochrona zabytków jest dobrem wspólnym i może ograniczać prawo własności, jeśli wymaga tego interes społeczny. Wpis do rejestru zabytków to także akt zaufania, że właściciel i państwo mogą wspólnie dbać o coś większego niż ich indywidualny interes. Każdy wpis obiektu do rejestru zabytków to także gest wobec przeszłości i zobowiązanie wobec przyszłości. Objęcie danego obiektu ochroną poprzez wpis do rejestru nie jest wyrazem nieufności wobec właścicieli takich obiektów, ale raczej przypomnieniem, że niektóre dobra nie należą tylko do nas. Bo chroniąc zabytek, nie chronimy kamieni. Chronimy sens. Dziękuję, że byli Państwo ze mną w tym odcinku podcastu Zakorzenieni. Zapraszam do subskrybowania, do wysłuchania kolejnych podcastów oraz do odwiedzenia mojej strony zakorzenieni.edu.pl, gdzie znajdziecie Państwo więcej treści na temat dziedzictwa. Do usłyszenia w kolejnym podcaście, bo w przeszłości szukamy przyszłości, która ma sens. A tymczasem zakorzeń się.
Bo w przeszłości szukamy przyszłości, która ma sens. Zakorzeniamy się. Zakorzeniamy. Bo w przeszłości szukamy przyszłości, która ma sens. Zakorzeniamy się.